Kampinoskie łąki powstawały na przestrzeni setek lat w wyniku wykarczowania lasów i trwającej kilkaset lat tradycyjnej gospodarki łąkarsko-pastwiskowej. Wielowiekowa, ekstensywna gospodarka doprowadziła do powstania bogatych florystycznie półnaturalnych zbiorowisk, oferujących miejsce bytowania dla wielu gatunków zwierząt. Organizmy te przystosowały się do życia na łąkach, a wszelkie zmiany, takie jak zacienienie i zarastanie łąki, wpływają negatywnie na zamieszkujące ją zwierzęta. Zaprzestanie koszenia prowadzi do powolnego zarastania łąki krzewami i drzewami. Zanikają rośliny pokarmowe motyli, modraszka alkona, rojnika morfeusza i innych. Również ptaki zakładające gniazda w niskiej trawie nie znajdują dogodnych miejsc do odbycia lęgu. Ubywa miejsc żerowych dla ptaków zdobywających pożywienie na łąkach, bociana czarnego i orlika krzykliwego. Aby zachować różnorodność gatunkową roślin i zwierząt, których byt zależy od istnienia łąk, niezbędne jest ich wykaszanie. Ponieważ obecnie koszenie zazwyczaj wykonywane jest mechanicznie, stosuje się szereg zasad, które mają na celu ograniczyć do minimum szkody wyrządzane w środowisku. Większość koszeń wykonywana jest po 15 sierpnia, czyli poza sezonem lęgowym ptaków oraz okresem rozrodczym ssaków. Wszystko po to, aby nie zaszkodzić gniazdom i pisklętom ptaków oraz oszczędzić młode sarny i inne ssaki, które rodzą się wczesnym latem. Do tego czasu także motyle mogą zakończyć swój rozwój larwalny. Łąki koszone są w sposób odśrodkowy, od środka do zewnątrz lub pasowy, od jednego z brzegów, co daje zwierzętom żyjącym na łące możliwość ucieczki. Koszenie dośrodkowe od brzegu łąki do jej centrum zagraża życiu zwierząt, które są zaganiane do środka łąki, gdzie giną pod kołami ciągnika lub nożami kosiarki. W czasie koszenia mechanicznego na powierzchni może przebywać jednorazowo jeden ciągnik wykaszający, gdyż dwa ciągniki mogą naganiać zwierzęta na siebie. Na łąkach podmokłych koszenie wykonuje się ciągnikiem z napędem na 4 koła z doczepionymi kołami bliźniaczymi, co ogranicza nacisk osi na powierzchnię podmokłego gruntu. Pozwala to na ograniczenie zniszczeń gruntu. Bez nich w powstałych koleinach zniszczona darń i roślinność niska odtwarzać się może nawet kilka lat.
Na koszonych łąkach pozostawia się miejsca nieskoszone, między innymi zagłębienia terenu, fragmenty podmokłe, skraje rowów i otoczenie kęp krzewów i drzew. W miejscach tych gnieżdżą się niektóre gatunki ptaków, jak potrzos lub pokląskwa oraz mają siedliska rozrodu rzadkie gatunki motyli. Ukryć się mogą tutaj także drobne ssaki przed drapieżnikami, a w trakcie koszenia schować się i spokojnie przeczekać do ich zakończenia. Łąki wykaszane są na wysokości około 10 do 15 cm, aby nie zniszczyć mrowisk mrówek z rodzaju wścieklica, w których larwy modraszków odbywają rozwój. Gdyby mrowisko uległo zniszczeniu, mrówki opuściłyby łąkę, skazując tym samym larwy modraszków na wyginięcie. Dużym zagrożeniem jest zarastanie łąk przez nawłoć późną i kanadyjską. Są to gatunki inwazyjne, które szybko wypierają rodzime gatunki roślin. Wykaszanie nawłoci przeprowadzane jest za pomocą kos spalinowych, dwukrotnie w sezonie wegetacyjnym tej rośliny. Sukcesywne wycinanie ogranicza jej ekspansję, nie dopuszcza do wytworzenia się nasion oraz pozwala rosnąć gatunkom rodzimym. Dla powstrzymania zarastania łąki roślinnością drzewiastą usuwa się krzewy oraz młode brzozy i sosny, karczując je i wycinając tuż przy ziemi. Gałęzie uzyskane z odkrzaczania są zrębkowane i mogą posłużyć jako opał lub wyściółka w ogrodach. Zabiegi te wykonywane są przede wszystkim późną jesienią i zimą, a kończone zanim pierwsze ptaki przystąpią do lęgów. W trakcie zabiegów na skrajach łąki pozostawia się wieloletnie krzewy oraz ich skupiska. Są one miejscem lęgowym takich ptaków jak jarzębatka, cierniówka czy gąsiorek oraz schronieniem motyli przed wiatrem. Działania na rzecz czynnej ochrony łąk wykonywane przy wsparciu finansowym funduszy europejskich mają na celu zachowanie bogactwa gatunkowego oraz piękna kampinoskich łąk dla przyszłych pokoleń.